Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jesteśmy w okolicach Potworowa, w tunelu, w którym uprawiana jest papryka. Tutaj zrobiliśmy kilka doświadczeń z preparatami, które mają za zadanie stymulować wzrost, rozwój roślin, szczególnie w początkowym okresie, czyli młode rośliny po posadzeniu, zaprawiane korzenie albo zaprawiane nasiona. I w tym przypadku stosowany był preparat Rhizovital, który jest preparatem bakteryjnym, który zawiera bakterię Bacillus atropheus, który stymuluje rozwój korzeni, który stymuluje rozwój roślin, ale przede wszystkim jest podawany w tym początkowym okresie, aby system korzeniowy rozwijał się jak, naj, jak najlepiej, żeby był jak największy. Tutaj kilka powtórzeń, różnego rodzaju kombinacje. Przede mną papryka, która była zaprawiana właśnie preparatem Rhizovital. Natomiast z tyłu mamy kontrolę, widać zdecydowanie mniejsza papryka. Poza tym, jeśli popatrzymy na rośliny, to dużo więcej możemy zaobserwować pąków kwiatowych, na dole dużo więcej owoców. Jak to będzie wyglądało, zobaczymy podczas zbiorów, ale wydaje się na ten moment, że powinno być zdecydowanie lepiej. To jest preparat, który stosujemy właśnie w okresie początkowym, aby pobudzić system korzeniowy, aby system korzeniowy rozwinął się jak najbardziej, żeby był jak największy. Bakterie, które, które zawarte są w tym preparacie, zasiedlają strefę korzeniową, zasiedlają tuż przy skórce korzeń, rozwijają, rozwijają się w miarę upływu czasu razem z korzeniem, a więc rosną jak gdyby w miarę upływu czasu i tak jak korzeń rośnie, również rozwijają się bakterie. Ta stymulacja korzeni to jest jedno, ale również pozwala, bakterie pozwalają na to, żeby było lepsze przyswajanie substancji odżywczych, żeby stymulowane było również wytwarzanie substancji obronnych przez roślinę, a więc to, co się dzieje na korzeniu, ma wpływ na to, co dzieje się w górnej części roślin i na nadziemnych częściach roślin. A więc wpływa na kwitnienie, wpływa na owocowanie. To jest preparat, który stosujemy na różnych uprawach. Tutaj akurat papryka, bardzo fajne efekty i zobaczymy, jak to, jak to dalej będzie wyglądało. Póki co również rośliny są zdrowe. Nie widać tutaj żadnych uwiędów, żadnych, żadnych obumarłych, obumierających roślin. To może też wynikać z tego, że sama bakteria, rozwijając się wokół korzenia, zabezpiecza korzeń przed patogenami, które mogą gdzieś tam z zewnątrz pojawiać się w, na systemie korzeniowym. A więc takie zabezpieczenie częściowe przed infekcjami z zewnątrz.
Natomiast jeśli chodzi o szkodniki, to jest akurat papryka, która bardzo ładnie też wygląda. Nie widzimy tutaj uszkodzeń spowodowanych szkodnikami. Natomiast gdyby się pojawiły, pojawiają się pierwsze zmienniki, gdyby się pojawiły pierwsze mszyce, albo przędziorki, albo mączlik szklarniowy, to zachęcałbym do zastosowania w takiej uprawie preparat Naturalis. Preparat Naturalis, który zawiera grzyba owadobójczego, Beauveria bassiana, który jest przystosowany do pasożytowania i później zwalczania takich szkodników jak mszyce, mączliki, przędziorki czy też wciornastki. W uprawie papryki można go również stosować doglebowo w celu zwalczania drutowców. A więc dość szeroki zakres stosowania, ale bardzo skuteczny preparat o działaniu kontaktowym, a więc musimy opryskać dobrze liście, spody roślin, aby preparat miał kontakt ze szkodnikiem i wtedy dochodzi do infekcji, pasożytowania owadów, tym grzybem Beauveria bassiana, no i później dochodzi do śmierci owadów. Zachęcam do stosowania naszych preparatów, zarówno w papryce, jak również innych warzywach pod osłonami. Tutaj doskonały przykład, jak, jak to może wyglądać. I cóż, no, zapraszam na kolejne odcinki. Może jeszcze sprawdzimy, jaki tutaj był plon. Dziękuję bardzo.